Witam Was serdecznie w tej zimowej scenerii. Jesteśmy dzisiaj w powiecie wołomińskim i w tym filmie krótko chcę Wam pokazać kilka dawnych cmentarzy w zimowej aurze, które właśnie na terenie tego powiatu się znajdują. Jednak zanim to mam krótkie ogłoszenie. Otóż jak część z Was pewnie wie, pracuję nad publikacją poświęconą dawnym cmentarzom w powiecie wołomińskim. Lista cmentarzy, o których chciałbym napisać, znajduje się teraz w opisie i na potrzeby tej publikacji poszukuję osób, które jakieś informacje lub wspomnienia, co nawet uważam za bardziej cenne, na temat tych cmentarzy mają. Nie musi to być jakaś bardzo dawna historia, gdyż nawet lata dziewięćdziesiąte to jest już jakaś tam przeszłość i coś być może na tych cmentarzach od tamtej pory się zmieniało. Może też ktoś ma jakieś zdjęcia z dawniejszych lat. Będę bardzo wdzięczny każdemu za pomoc. A teraz krótko parę z tych cmentarzy w zimowej aurze postaram się Wam pokazać. Tak więc tutaj pokryty kilkunastocentymetrową warstwą śniegu cmentarz ewangelicki w Ręczajach. Tu zachowana alejka cmentarna, jednak w tym śniegu prawie kompletnie niewidoczna. Ale aura pogodowa naprawdę bardzo piękna. Tak wyglądają otulone śniegiem stare ewangelickie nagrobki w Ręczajach. A teraz przed nami cmentarz ewangelicki na górce położonej w Józefinie. Tu pagórkowa rzeźba terenu jest bardzo dobrze widoczna. I też teren cmentarza jest położony dużo powyżej okolicznych pól. No i jedyne dwa zachowane nagrobki przed nami. No jak widzimy, widać tylko ich kontur.
Tutaj też wystają dwa znicze. Oba czerwone, z tego co pamiętam. Ciekawy przedmiot znajdziemy też tutaj. Jest to taki betonowy słupek, chociaż z tego, co już do tej pory udało mi się dowiedzieć, to nie ma on bezpośredniego związku z cmentarzem. Niemniej jego historia też jest na swój sposób ciekawa. Tu widzimy delikatny rów, wgłębienia terenu. I w Józefinie to wszystko. Jest to cmentarzyk raczej mały, a i nagrobków jest niewiele. A teraz jesteśmy nieco dalej na wschód powiatu i przed nami cmentarz szkocki w Jadowie. Jest to cmentarz, który przez ostatnie dwa lata przeszedł ogromną, naprawdę ogromną przemianę. Miałem okazję robić film o nim właśnie te dwa lata prawie temu. I dziś cmentarz wygląda już zupełnie inaczej. Pojawiła się taka tablica. No i na samym cmentarzu bardzo dużo się zmieniło. Wycięto krzaki, odkryto jeden nagrobek, a drugi, jak możecie teraz zobaczyć, postawiono i odświeżono. Wszystko to wygląda bardzo niesamowicie i jest to robota Muzeum Regionu Jadów. Tutaj zasypana krypta grobowa, a na pomniku znajdziemy jeszcze dziury po kulach, najprawdopodobniej z drugiej wojny światowej. Tu na tym pomniku jakie się ze śniegu ozdoby porobiły, takie jakby szarfy tutaj i na górze. Ładnie się to tak samo ułożyło. Niesamowicie się to miejsce zmieniło i gratulacje dla osób, które przyłożyły do tego rękę. I na koniec jeszcze cmentarz żydowski w Jadowie. Zdecydowanie najlepiej zachowany cmentarz żydowski w całym powiecie, choć pewnie z racji, że większość macew to polne kamienie leżące w ziemi albo dosłownie na linii gruntu, to raczej w śniegu niewiele będzie widać. Chociaż w śniegu również bardzo dobrze widać wał, który jest ogrodzeniem tego cmentarza, a także pamiątkową macewę, która na pewno jest jedną z lepiej widocznych w zimowej aurze. No i na pewno też dobrze widoczne będzie miejsce po pomniku, który krótko po wojnie na tym cmentarzu zbudowano.
Wszystko otulone śniegiem. Obok też macewy, mniej lub bardziej pamiątkowe. W miejscu, w którym teraz stoję, latem można było zobaczyć całe mnóstwo macew leżących dookoła. Dziś większość będzie wyglądała w ten sposób, choć takie bardziej odkryte, z czytelnymi napisami też się gdzieniegdzie trafiają. No i tak prezentuje się cmentarz żydowski w Jadowie w zimowej aurze. No i to wszystko w tym krótkim ogłoszeniowym odcinku. Teraz widzicie listę cmentarzy, którymi się interesuję. Jeśli ktoś z Was zna jakiś da- inny, dawny, nieużywany już cmentarz w powiecie wołomińskim, też będę wdzięczny za informację. Zapraszam do kontaktu. No i tak jak mówię, będę wdzięczny za każdą pomoc.